Hej, witam Was bardzo serdecznie, mam nadzieję, że macie się dobrze. Dziś temat, który od jakiegoś czasu jest bardzo popularny, bardzo na topie, bardzo hot, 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 a mowa o prasowanych cieniach brokatowych, które ostatnio robią szał w sieci. Mam na myśli Glitter Injections, jest to firma amerykańska, która właśnie wypuściła takie produkty. No teraz na Instagramie, w, właśnie w sieci jest tych produktów, ich masa, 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 wszyscy się zachwycają, wcale się nie dziwię, bo te cienie wyglądają obłędnie. No jest, jest niestety tylko jeden problem, nie każdy może je mieć, bo po pierwsze jest to firma, tak jak już powiedziałam, amerykańska, no to jeden cień kosztuje, taki pan kosztuje dwanaście dolarów. No i jeszcze ja chciałam nawet się skusić, pokusić i kupić chociażby na próbę. Niestety są out of stock, no czyli już wysprzedane, bo, no, no bo po prostu wszyscy chcą je mieć. Marzyłam o tych cieniach, marzyłam i w zasadzie napaliłam się w tym miejscu. Chciałabym pozdrowić moją serdeczną koleżankę Elwirę, która właśnie razem z nią razem się napalałyśmy i razem się ekscytowałyśmy, jakie super te cienie są. No i w końcu Elwira powiedziała mi, słuchaj, a dlaczego by same nie zrobić takich, takich cieni w domu? No i pomyślałam, że hmm, w sumie dlaczego nie? Faktycznie jest to super temat. Więc jeśli Wy także marzyłyście o Glitter Injections i e, bardzo chciałyście mieć je w swojej kolekcji, no to nic straconego. Dziś pokażę Wam, jak e, takie cienie zrobić samemu w domu i dodam tylko, że będzie to o wiele tańsza opcja, e, no i będziecie mieć swoje niepowtarzalne Glitter Injections. Dobra. Na marzeniach się skończyło, przechodzimy do działania, zaczynamy filmik instruktażowy. Żeby stworzyć e, takie cienie prasowane z brokatu, potrzebujecie oczywiście brokat, e, jakikolwiek chcecie. Pamiętajcie tylko, żeby to był brokat drobniutko zmielony, który jest specjalnie przeznaczony do oczu, ponieważ takie brokaty, które są do paznokci, są o wiele twardsze, no i mogą podrażniać delikatną, wrażliwą skórę wokół oczu, a tego byście nie chciały, tym bardziej jeśli chodzi o demakijaż, no to przy demakijażu jest takie ryzyko. Natomiast jeśli chodzi o miksowanie, mieszanie, to już tutaj pozostawiam pola Waszej wyobraźni. Możecie miksować wszystko z wszystkim, byleby po prostu e, ładnie po prostu cień wyglądał. E, jedyne co, uważajcie, jeśli będziecie mieszać pigmenty. No ja e, niestety nie używałam pigmentów, bałam się, że te cienie będą długo schnąć i e, no nie byłam też pewna, czy te pigmenty nie zmienią troszkę konsystencji i jakoś nie, nie wpłyną na cały ten proces, wiecie, zastygania. Tak więc ja pigmentów nie używałam, koncentrowałam się tylko i wyłącznie na samym brokacie.
Następnie potrzebujemy alkohol propylowy, glicerynę i na końcu aloe vera, czyli żel aloesowy. I proporcje jakie są, najwięcej dajemy alkoholu, to są trzy mililitry, następnie gliceryna dwa mililitry i na końcu żel aloesowy jeden mililitr. Takie powinny być proporcje. Oczywiście tej mikstury w takim, jak ja Wam powiedziałam, w takich proporcjach, no to będzie bardzo malutko, gdzieś na może jeden, może dwa cienie. Więc jeśli chcecie zrobić więcej, jeśli chcecie zrobić całą paletę, no to pewnie będziecie musiały po prostu podwoić te dawki i na przykład dać sobie, ja przynajmniej tak robiłam, dawałam sześć mililitrów alkoholu, na dalej cztery mililitry gliceryny, no i dwa mililitry um, żelu aloesowego. Oczywiście dokładałam, jeśli mi się płyn skończył, to sobie robiłam nowy, no i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie tylko, żeby e, po prostu te proporcje były zachowane. Alkohol w, po czasie on wywietrzeje, jego nie zostanie. Alkohol jest tutaj tylko taki, że tak powiem, taki rozpuszczalnik. E, natomiast gliceryna to jest ten podstawowy składnik, bo ona e, zastygnie, zmieni e, no, tą ciecz w jakby taką galaretkę, e, więc gliceryna jest tutaj bardzo ważnym składnikiem. No i e, aloe vera, żel aloesowy jest już bardziej taki, żeby tylko nadać delikatnie takiego nawilżenia, żeby te cienie były może takie troszeczkę mokrawe, no i przede wszystkim, żeby nie podrażniały naszej skóry, więc dlatego aloes. Jeśli wszystkie składniki znajdują się już w misce, musicie je bardzo dobrze wymieszać. Nie może być żadnych grud, wszystko musi się ładnie z sobą pięknie połączyć i dopiero wtedy możecie nabrać ponownie produktu już takiego połączonego na strzykawkę i zaaplikować do pana czy do swojej palety, tam gdzie będziecie tworzyć cień. Pamiętajcie, że żeby tego płynu nie wlewać od razu bardzo dużo. Wlewajcie, róbcie to stopniowo. Wlejcie sobie troszeczkę, dodajcie um, swojego brokatu, e, wymieszajcie wszystko, całą miksturę i e, ponówcie znów dodajcie, tak jak widzicie, ja robię, że po prostu stopniowo dokładam sobie, jeśli potrzebuję um, albo płynu, albo brokatu. Ta maść, ten cień, który ma powstać, ma być, tak jak widzicie, on nie ma być lejący, on nie ma być za bardzo mokry. Jeśli go zrobicie taki bardzo wodnisty, to ten cień będzie schnął wieki, więc um, starajcie się, żeby to była bardziej e, taka maść, konsystencja takiego e, bardzo bogatego kremu, można by rzec. Natomiast co jest jeszcze ciekawe, te cienie, których było mniej płynu, no to łatwiej było mi przejść do kolejnego kroku, o którym już teraz. Jeśli już cień jest zrobiony, musicie odczekać co najmniej dwie godziny.
co najmniej tak, żeby to się wszystko, te produkty się połączyły, żeby one troszeczkę się odstały, żeby ten cień, alkohol troszeczkę, żeby wyparował. I teraz co robicie? Bierzecie sobie papier taki kuchenny i cokolwiek um, musicie znaleźć coś, co jest twarde, najlepiej takie właśnie metalowe, płaskie, coś, co będzie idealnie pasowało do waszego albo pana, albo do palety, tak żeby odciść te cienie. Ponieważ, jak sama nazwa wskazuje, są to cienie prasowane, trzeba, to jest bardzo ważny krok, trzeba, dziewczyny, odcisnąć te cienie, żeby te produkty jeszcze bardziej się zbiły, połączyły. I teraz bierzecie sobie czy pieniążka, jeśli macie okrągły pan, czy tak jak ja, ja mam jakiś taki magnesik z Tokio, no i po prostu owijacie go papierem kuchennym i przykładacie. Delikatnie, nie naciskajcie zbyt mocno, to nie chodzi o to, żeby po prostu całą parą go gdzieś tam przyciskać. Delikatnie chodzi o to, żeby po prostu tak stemplować go. I tak kilka razy, nie przesuwajcie, nie, nie wiem, nie kombinujcie, po prostu stemplujcie delikatnie, nie używając do tego zbyt wiele siły. No i to, że tam się gdzieś tam Wam odciśnie, tym się nie przejmujcie, bo to jest normalne. Natomiast jeśli już skończycie i zrobicie, odciśniecie, zostawcie go teraz na dwadzieścia cztery godziny z dopływem powietrza, w jakimś zimnym miejscu, chłodnym miejscu, tak żeby ten cień mógł sobie teraz spokojnie leżeć i spokojnie jeszcze ten alkohol parować. Minęły dwadzieścia cztery godziny, mój cień już jest gotowy, wysechł i wygląda tak. No i teraz Wam pokażę, jaki jest efekt przy stosowaniu go w makijażu, na oczach, na ustach. Jedno oko, na jednym oku zaaplikuję go palcem, jest to chyba najbardziej popularny sposób, a drugi e, użyję w tym celu pędzla. Ja już sobie przygotowałam taki, jest to pędzel syntetyczny, twardy. Pamiętajcie, dziewczyny, jeśli chcecie aplikować takie cienie e, pędzlem, no to koniecznie musi to być pędzel twardy, nie miękki, e, no bo wtedy naprawdę no, aplikacja będzie o wiele, wiele trudniejsza. Wiem, że niektóre dziewczyny stosują takie cienie z Duraline, a ja nie, nie będę używać Duraline, zaaplikuję same cienie, tak żebyście mogły zobaczyć, jak się spisuje. Mam wrażenie, że jeśli dodałabym Duraline, to ten cień by się rozrzadził i bardziej, nie wiem, mógłby wejść w linię. Więc no, ja spróbuję bez Duraline, no i zobaczymy, jaki będzie efekt. Ok, cienie nałożone, zaaplikowane. Wybaczcie, moje kochane, ale muszę się Wam pochwalić nowym członkiem rodziny, bo po prostu systematycznie mi tutaj dokucza, przeszkadza. To jest Morfik. Morfik po prostu uwielbia robić ze mną makijaż. Tak, zawsze mi pomaga w tym po prostu, w szczególności jeśli używam pędzli, to on bardzo lubi łapką tutaj mi pomóc. Um, Okej, no to już mogę Wam powiedzieć tak.
Tutaj to oko, na którym zaaplikowałam e, cień pędzlem, jest o wiele łatwiej, jest bardziej zbity e, ten cień, ten pigment. No, powiem szczerze, że łatwiej, dokładniej e, można zaaplikować i przynajmniej, no tak mi się wydaje, że jest to dla mnie przynajmniej łatwiejsza opcja. Natomiast tutaj palcem, no to widzicie, ten cień jest troszeczkę rozproszony, nie jest tak dokładny. Ta aplikacja nie jest taka dokładna, no nie wygląda źle, bo nie wygląda. Jeśli chcecie nałożyć sobie mniej po prostu produktu, no to palcem jak najbardziej, no ale, pan, pan, pa, no ale palec oczywiście jest większy, więc no, żeby dokładniej to za, zaaplikować, no to nie jest już to takie łatwe. Teraz jeszcze zobaczcie sobie pędzel, palec. No to teraz przechodzimy do ust, bo chcę też zobaczyć, jak spisze się cień na ustach. Ok, cień na ustach też zaaplikowany. To jest inny cień, nie ten sam, który, nie ten, który pokazywałam Wam, jak go tworzyłam. Ten stworzyłam troszeczkę wcześniej, natomiast tą samą metodą tak samo. No i jak widzicie, wygląda super. Powiem Wam, jestem bardzo zaskoczona jakością tych cieni, bo myślałam, że wiecie, wyschną, zrobi się pewnie skorupa, będą twarde, um, jakieś takie, że pewnie fajne do zdjęć na pięć minut i tyle. Natomiast no, jak na razie to ja w ogóle nie czuję, że cokolwiek mam na sobie. Absolutnie, absolutnie. Ani się mi ten, um, te cienie nigdzie nie zsypał ten brokat, co mnie bardzo dziwi, bo pomyślałam, że pewnie przy aplikacji jeszcze tym bardziej um, pędzlem, no to się to gdzieś tam osypie. Nic, nic się nie osypało. Na ustach, słuchajcie, nie jest absolutnie twardy ten brokat, nie, nie tworzy mi się skorupa. Um, nie wiem, mam takie wrażenie wręcz, ja też go zaaplikowałam nie na suche usta, tylko wcześniej dałam sobie taką wazelinkę um, i zaaplikowałam na tą wazelinę, na taki po prostu no błyszczyk, nawilżacz, e, ale no naprawdę no wszystko mogę robić, nie ma nic, żadnego dyskomfortu, że mnie gdzieś tam ciągnie. Super wyglądają, w ogóle jeszcze mam taki posmak naprawdę taki, e, takiego aloesu i nie wiem, no bardzo fajne uczucie, powiem Wam, jakbym miała normalny taki matowy błyszczyk czy szminkę na ustach. Tak właśnie się czuję. Um, jest super, nic, tak jak mówię, absolutnie nigdzie się nie waży, nie wchodzi w żadne linie, nie wiem, no możecie zobaczyć.
Jestem w szoku, jeśli chodzi o jakość, powiem Wam, jest o niebo lepiej niż to sobie wyobrażałam. Ok, jeśli macie jakieś pytania, pytajcie. Jeśli um, się Wam spodobał filmik, jeśli coś z niego wyniosłyście, no to proszę o łapkę w górę. Um, czekam na Wasze komentarze, czekam na zdjęcia Waszych um, cieni, które same zrobiłyście w domu w komentarzach. Wysyłajcie mnie, wysyłajcie mi albo tagujcie mnie, bo bardzo jestem ciekawa Waszych kolorów, no i Waszych oczywiście odczuć. Um, dzięki Wam serdecznie za uwagę, no i do zobaczenia niebawem. Pa, pa.